Rozpracowuję tego <clears throat> mikrotika, ale to, że rozpracowywuję, to trzeba przyznać, że jest to bardzo oględne podejście. Na szczęście, słuchajcie, znowu widzowie ratują mi tyłek e, przysłowiowy. Kilka osób się do mnie odezwało, że jakby co, to mi pomogą w pierwszych krokach, bo faktycznie to nie jest proste urządzenie, żeby je, żeby je ogarnąć tak w dziesięć sekund. E, I odezwał się do mnie Konrad, no i dzisiaj Piotr jeszcze się odezwał do mnie też i z Piotrem dzisiaj rano żeśmy robili, znaczy on robił, no cóż tu będę mówił, że żeśmy robili, patrzyłem, jak on to robi, wstępną konfigurację tego routera i muszę przyznać, że dość imponujące ma możliwości. Piotrze ze Szczecina, bardzo Ci dziękuję tak oficjalnie tutaj na filmie. No i myślę, że jeszcze mi tu trochę Cię pomęczę z pewnymi kwestiami, jak, jak przejdę do następnego kroku. Jedno delikatne mógłbyś sobie zjeść. Przypadkowo żeśmy spotkali w Kielcach Agnieszkę, zna, znaną już z moich filmów, która kręci filmy w Szwajcarii na całym świecie. Przypadkowo żeśmy spotkali mojego brata. Pozdrów wszystkich.
Pozdrawiam.
I męża, który się nie ujawnia, Agnieszki.
Nie jestem mężem.
Nie jestem mężem.
Nie jestem... Nie...
Konkubent.
Konkubenta, który się nie ujawnia, także go nie ujawniam i ja, żeby nie było, że tu zostały zdradzone jakieś tajemnice. No jest Kasandra i grupa harcerzy jest też. Pozdrawiamy. W tym dworcu właśnie piździach kieleckim. Dzisiaj ja robię jako turoperator dla grupy.
Tak. A ja może pokażę, z kim ja tutaj jestem. Proszę bardzo, możesz się przywitać.
Dobry, witam się ze wszystkimi.
Dzień dobry.
I właśnie pokazuję atrakcję tego pięknego miejsca.
I tu mamy jeszcze...
Zarośnięty niestety, ale, ale, ale jest dworzec w kształcie U F O. Tak się zachowują kiełbaski na nierozpalonym grillu, nic się nie dzieje. Cytryna, gdzie masz piłkę? Gdzie ma pies piłkę? Nie kiełbasę, piłkę pytam. Już kiełbasa jest... A, bo tu nie mogę pokazywać, bo to jest człowiek incognito, ale pojawia się kubełek rozmaitości. Będę go raczył tym sprzętem. Zobaczymy, czy da radę. E, siebie raczę tradycyjnym polskim napitkiem, a tutaj piwo się pojawił. No i niestety tylko browar. Na, na co bardzo współczuję. I to jeszcze go, jeszcze mu taki kupiłem, co to jest w ogóle obrazą dla człowieka, który się degustuje, że tak powiem, w wyszukanych piwach. No, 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 no. Jest ten dzień, jest ta pora. Nie wiem, czy cytryna ma osiemnaście lat, ale jest zero procent alkoholu. Jest dog beer. Otwieram to. Dostała cytryna w przesyłce od was. W imieniu pieska dziękuję. Zobaczymy, czy ona to w ogóle będzie chciała wypić. Cytryna, jest piwo dla ciebie. Takie coś. Tylko muszę sam sprawdzić, czy się pies nie otruł, nie?
Przetestuj, no.
Pokaż.
To jak woda to smakuje. Woda taka popuczyny po browarze. Spróbuj sobie.
Co to jest?
Jak woda.
Piwo dla psa.
Z jakimś aromatem.
Woda? Piwnym, nie? Daj je, tu mam miskę przyniosłem.
Czekaj, dam jej powąchać, niech się zaznajomi. O!
Chodź, daj mi tu do miski, no niech się spróbuję.
Chodź tu.
Cytrynka, chodź. Piwko dla pieska. Ty też miej coś z życia, masz.
Patrz, ma coś z ciebie jednak, Marcin.
Ej, ale kolor piwa ma.
Mam kolor piwka, proszę, cytrynka.
Ma, nawet jakaś pianka minimalna.
To dla ciebie.
Pij, cytryna.
Ty, patrz jaki alkomat.
Po tobie.
Ty, cytryna, spokojnie, bo się udławisz. Widzieliście? Zrobili, patrzcie, piwo dla psa.
Pokaż to. Ale dobre.
Nie wiem, czy coś widać, ale po prostu masakra, jak ten pies tutaj to wypije.
Po panciu.
Co po panciu? Panciu prawie nie pije alkoholu.
A są jakieś takie japońskie albo chińskie znaczki.
No, włączyłem światło, to już nie.
No i spłoszyłeś pieska.
No pij sobie, pij, cytrynka.
Marcin, ona ma padaczkę, nie strasz jej, proszę cię.
Patrz. Smakuje psu piwo dla psa.
No, ale naprawdę smakuje jak woda z jakimś aromatem takim.
Woda jakbyś do, nie wiem, szklanki wody sto gram piwa do, do...
Patrz, jak pije.
No, ona wody tak nie pije.
Jakby w życiu browara nie widziała.
To jest prawdziwy polski dobry pies. <laughs> Już nie będę cię mówić meine Hund Zitronen. Polski pies dobry. A patrz, aż, aż się krztusi.
Dolej jej, bo mówisz, że mało.
Mieszka coś mówiła, że Pawła mama złą surówkę robi z ogórków, tak? Czy to jest prawda?
Łącz pomidora z ogórkiem?
Nie!
To co z tą surówką jest nie tak, jak Pawła mama robi?
Jest pyszna.
<laughs> Jaka zmiana, patrz!
Chciałabym powiedzieć, że to na pewno zniknie w montażu.
Dajesz, śpiewam pięknie.
Jak?
Ja!
I
Ta ostatnia niedziela!
Marcin, zmienili ci tekst.
Kasia?
Słucham, Marcin. Ja pracuję teraz, nie przeszkadzaj.
podstawowie zabawiałyśmy.
Coś będzie, bo liczy długo.
Dajesz.
zero przecinek siedemdziesiąt osiem pro, promila chyba, tak.
Marcin,
A reszta?
To nie tak źle.
ale przecież ty trzeźwy jesteś.
No zero przecinek siedemdziesiąt osiem.
To nie tak źle.
W niektórych krajach mógłbym chyba jeździć.
W Szwajcarii nawet.
Tak, chyba nie wiem gdzie.
Tak?
Nie, Szwajcarii zero pięć.
W Szwajcarii jest zero osiem, jak nie spowodujesz wypadku, ale jak spowodujesz, to zero pięć.
Ameryce.
Tak?
No.
Yy, przyjechaliśmy dzisiaj na święty tak zwany krzyż.
O!
Przyjechaliście na zalewajkę? Tak?
Cześć, jak tam? A co ty nie możesz mówić?
Nie, nie dziś.
Gardło cię boli?
Tak, zapalenie krtani? Przyjechaliśmy w te, w Góry Świętokrzyskie, bo ludzie nie z Gór Świętokrzyskich, nie to to jest zalewajka.
Tak. Nie wiem, co to jest zalewajka.
Kompromitacja, jest dzisiaj święto zalewajki, także <laughs> poszerzycie swój horyzont kulinarny.
Jest i straż pożarna lokalna, i są różne te e, zabawy. Będzie na ciupagę kupić. No, to fajnie jest.
Góralskie, no.
No, są typowe pamiątki właśnie. Widzę, że Minecrafty, Pokemony. Z bazyliki idealna pamiątka właśnie. Powiem wam, że zazwyczaj jestem tutaj w taki dzień, gdzie nie ma takiej atrakcji jak to.
Czyli taki odpust nie jest częsty.
Spinner. No nie wiem, chyba w niedzielę tylko, tak mi się wydaje. Albo w sezonie. Bo by to przyjeżdżamy, się coś popsuje tu na tej wieży, to dopiero, ale to <laughs> zazwyczaj jest zima i trudno tu podjechać.
O!
Rrr. A kajdanek do pięćdziesiąt twarzy Greya kolekcji rozszerzenia nic?
<laughs> Rozszerzenie kolekcji.
Kiełbaski z refektarza, frytki oblackiej, sałatka mnicha. Na co reflektujesz?
Nie wiem, co to za sałatka jest mnicha. Pieczony kogut z klasztornego kurnika jeszcze.
O! Dobry panu?
Dobry.
Bigosik bym chętnie u pana wyhaczył jakiś smaczniutki. Jest szansa?
No, jest zawsze smaczny.
No i to taki poproszę. Solidną porcję. Jak bigosik? Spoko?
Spoko.
Kasia, może ci kupię jakąś bawolą skórę, jak ci zimno. Bo na pewno będą takie, wiesz... Albo te. Jak one się nazywają? Na sznurku.
Obwarzanki.
Obwarzanki na sznureczku. Ciach, ciach.
Troszeczkę nas tutaj deszcz zaskoczył, ale...
Ja, ja chyba placki z Buja Madeja bym przeeksperymentował.
Ziemniaczane z...
Yy, I zalewajkę niekoniecznie, bo ja nie muszę, bo znam temat.
To... To możemy też weźmiemy jedną po prostu na pół.
Chcesz jedną na pół, boisz się tej zalewajki?
To jest bardzo dużo, czterysta
A ty, Kasia, co byś też?
Placki z Buja Madeja bym chciała.
pięć litrów.
Po prostu. Ty, takiej zalewajki to nikt tutaj nie podaje, żeby tu
Mam.
No ale podobno tradycyjna świętokrzyska zalewajka z jajkiem sadzonym.
jajko pływało.
Tak wygląda.
Tak nie znam.
Nie, nie, to kłamstwo jest jakieś.
Co? Ej, nie mówcie mi tak, bo ja chciałam zjeść coś regionalnego.
Nie, to nie, nie przechodzi kontroli jakości. Tak wygląda placek z Buja Madeja. Dla Pawła chyba trochę za dużo zielonego, nie?
Dobrze.
Zielone, różowe, wszystko.
Da, dasz radę?
Leta grają.
Opuszczamy zalewajkowy festyn, gdzie dostaliśmy żurek z jajkiem i kiełbasą, a nie zalewajkę. To jest amatorka totalnie. I generalnie karczmy wam nie polecam jako stanowisko, gdzie należy cokolwiek jeść, bo placki były kompletnie do dupy. Takiej lipy dawno nie dostałem. Grupa, która z nami jest, dostała kotleta, który był na wyżymaczce rozplaskany na pół talerza.
I nie do końca dosmażone zdecydowanie.
Nie do końca dosmażony, jeszcze nie do końca opanierowany.
Tak.
Wszystko jest nastawione na super arcy szybkie podanie dużej, e, dużej ilości jedzenia, przynajmniej optycznie, ale bardzo słabo jakościowo.
Takie moje podsumowanie. Nie ma rekomendacji gwiazdki Szafelin. Odpaliłem chłopaków, słuchajcie. Niestety w komputerze, ale jest fast foodowy kawałek. Jeszcze mam z podpisami płytę. Chłopaki, bardzo wam dziękuję. Pozdrawiam gorąco. Jaron Jedi. Miło, że żeście mi tutaj podesłali swoją produkcję. Pytacie mnie tu na kanale w, w mailach, jak, jak wrażenia odnośnie tego soundbara. Myślę, że nie bez sensu tutaj powtarzać na, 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 na kanale daily vlogowym. Macie, macie już na Test Hubie całą, całą taką moją recenzję i moje doświadczenia z tym urządzeniem. Tak więc zlinkuję wam to w opisie i kto tam zainteresowany, to zapraszam, bo takie w miarę ciekawe urządzenie.